Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku z cyklu Kynologia w pigułce. Dziś, jak zresztą często w naszych odcinkach, gościem jest menedżer OSPR Kennel Club Remigiusz Czech.
Dzień dobry Państwu.
Dziś powiemy o tym, co wydarzyło się w ubiegłym tygodniu. Pod koniec tygodnia w niedzielę miało miejsce walne zgromadzenie członków Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Psa Rasowego Kennel Club. Jak co roku na terenie restauracji Czarny Staw, tym razem w salach konferencyjnych hotelu, mieliśmy okazję gościć. Dopisali nasi członkowie, sporo ich zjawiło się w niedzielę w Nowym Adamowie. Panie Remigiuszu, było przedstawione sprawozdanie finansowe, sprawozdanie z działalności także o planach na kolejny rok. Dużo Pan hodowcom opowiedział.
No tak, rzeczywiście. No, tych sporo nowych koncepcji pojawiło się na 2019 rok. Opowiadałem o tych wszystkich rzeczach, których będziemy inwestować w tym roku. Także zaczynamy od tego projektu sponsorskiego z Sokołem Aleksandrów. Następnie będziemy cały czas udoskonalali nasz portal. Następnie będziemy inwestować w eksport, import. O tym sporo mówiłem, także to też jest fajna dziedzina, ciekawa dla naszych hodowców. Jeżeli ten portal już będzie całościowo zakończony, wtedy też będziemy u nas otwierać sekcję importu, eksportu zwierząt na cały świat. W tej chwili trwają rozmowy z przedstawicielami linii lotniczych, także zobaczymy w ciągu miesiąca, dwóch, będziemy mogli szerzej powiedzieć, jak ta nowa dziedzina będzie wyglądała.
Eksport, import, czyli coś, co ma pozwolić naszym hodowcom rozszerzyć nieco swoją działalność, czyli sprzedawać psy nie tylko w Polsce, chociaż i tak wielu z nich już sprzedaje psy za granicę. Był także poruszany temat sklepu.
Tak, tutaj sklep, jeżeli chodzi o sklep ten online, już jest gotowy, można powiedzieć. W tym momencie Trwają rozmowy związane z zagospodarowaniem tych wszystkich rzeczy do naszego sklepu, gdzie będziemy to logować naszym znakiem i będą wystawiane te produkty do sprzedaży.
Oczywiście walne zgromadzenie członków to była także okazja do spotkania z gościem specjalnym walnego zgromadzenia. Świadomie nie mówiliśmy o tym, kto to jest. Chcieliśmy zrobić niespodziankę. No i to była pani minister Joanna Kopcińska. No, obecni wydawali się usatysfakcjonowani, zaskoczyło ich to.
No tak, miała być to niespodzianka, to była to niespodzianka, także tutaj nasi hodowcy mieli możliwość bezpośrednio się spotkać z przedstawicielem rządu polskiego. No i tutaj pani minister powiedziała pokrótce tematy, z którymi cały czas się borykamy i jak będzie to wyglądało w przyszłości i ze strony obozu rządzącego, i z naszej strony.
My tutaj przede wszystkim liczymy na takie wsparcie pani minister. Nie wiadomo, czy będzie ministrem za jakiś czas, dlatego że te plany mogą wyborcy zmienić już niebawem. Ale jeśli ktokolwiek jeszcze miałby podobne pomysły jak poseł Czabański, czy wcześniej poseł Suski w najbliższych miesiącach, czy później, no to będziemy mogli liczyć na takie wsparcie. No i przede wszystkim liczymy na to, że obóz rządzący będzie takie szkodliwe przepisy blokował.
No tak, no tutaj wiadomo, ta ustawa, zapisy w tej ustawie no, do niczego dobrego nie prowadzą, także duża ilość osób z rządu czy posłowie no, wiedzą, że te zapisy są niestety jakie są i zdają sobie sprawę, że tak nie może wyglądać prawo i no, będziemy pracować wspólnie nad tym, żeby rzeczywiście ta ustawa była zapisana w takiej formie, żeby była dobra dla wszystkich, a nie dla jakichś osób po prostu, które mają, można powiedzieć, lobby w tej całej ustawie.
Szanowni Państwo, nie będę Wam zabierała czasu. Spotkaliście się, żeby rozmawiać o ważnych dla Was problemach. Ja chcę zapewnić o jednym. Wtedy, kiedy będę mogła pomóc, tak jak w tym przypadku połączyć Państwa władze z władzami, z przedstawicielami rządu, czy w każdym innym jestem. I uważam, że każdy z nas, kto pracuje w parlamencie czy w samorządzie, w ten sposób powinien wykonywać swoją funkcję. My się nie znamy na wszystkim. My mamy zapoznać się z tematem i doprowadzić do tego, żeby tworzyć płaszczyzny dialogu i porozumienia, bo tylko wtedy, kiedy się rozmawia, jesteśmy w stanie wypracować kompromis. Życzę Państwu dzisiaj owocnych obrad, a wtedy, kiedy uznacie, że trzeba jeszcze raz kontaktować, jestem do dyspozycji. I wszystkiego dobrego i gratuluję Państwu również tego samozaparcia w tym, co robicie. Trzymajcie tak. Dziękuję bardzo.
No tak jak pani minister mówiła i myślę, że to jakby podsumowuje całość tutaj tych naszych starań o dobre zapisy w ustawie. Rządzący też nie mają patentu na wszystko, nie mają patentu na wiedzę w każdej dziedzinie.
No jak każdy z nas, tak? No wiadomo, że jeżeli jesteśmy fachowcami, to bądźmy fachowcami w jednej dziedzinie, a nie w 10. Także tutaj pani minister zapewniła nas, że rzeczywiście do prac powinny być dołączone osoby, które mają i wiedzę i kompetencje. I tutaj no, widzimy naszą szansę.
No, cieszymy się, że jesteśmy postrzegani właśnie przez członka rządu jako partner do tworzenia prawa. No i mamy nadzieję, że to prawo, te propozycje w kolejnych już tutaj odsłonach jakichś autopoprawek do ustawy czy nowelizacji, no już będzie to wszystko wyglądało zdecydowanie lepiej. Jeśli chodzi o walne zgromadzenie członków, no to rozmawialiśmy także o tym, jak doszło do spotkania właśnie za przyczyną pani minister Kopcińskiej z ministrem rolnictwa Janem Krzysztofem Ardanowskim i także no, przedstawialiśmy hodowcom kulisy tutaj tego naszego odejścia z Polskiego Porozumienia Kynologicznego. Tu hodowcy również nie mieli żadnych uwag co do tej naszej decyzji.
No rzeczywiście tutaj było czuć to wsparcie i to jest dla nas naprawdę motywujące i budujące na przyszłość, że jednak ta nasza decyzja była uważana przez naszych członków za decyzję słuszną.
Tutaj też zresztą sporo pytań odnośnie już naszej nieobecności w PPK było związanych z głównie przyszłością dokumentacji, czy też przyszłością wystaw. I hodowcy tutaj też, myślę, otrzymali no, wyczerpujące odpowiedzi w tym temacie, no bo i rodowody eksportowe będą wydawane, mimo że nie w organizacji międzynarodowej, no to Kennel Club zawsze miał prawo do tego, żeby takie rodowody wydawać. Ale także powiedzieliśmy dużo na temat wystaw i tych naszych planów. Tutaj myślę też również hodowcy byli mile zaskoczeni, bo do tej pory Kennel Club samodzielnie organizował wystawę w Nowym Adamowie, no jeszcze był Stawiszyn wraz ze Strażą dla Zwierząt, był też współorganizatorem kilku innych wystaw, a teraz pokazaliśmy, że mamy te plany, aby samemu we współpracy z samorządami także tych kilka wystaw zrobić, aby nasi hodowcy nie byli stratni pod tym względem.
Oczywiście, no tutaj nie będziemy się już oglądali po prostu za siebie, idziemy do przodu, reszta niech się martwi, żeby nas dogonić.
2 czerwca Adamów, Nowy Adamów, znana już wystawa, można powiedzieć, że nasza perełka. Już są formularze zgłoszeniowe, już można się zgłaszać na tą wystawę, zresztą pierwsze zgłoszenia otrzymaliśmy. 3 sierpnia, sobota, jedyna wystawa w sobotę Stawiszyn, tam będzie piknik rodzinny.
Tak, tak, tutaj robimy klubówkę tylko i wyłącznie dla naszych hodowców z Kennel Klubu.
I jak było w zeszłym roku, no, to jest wystawa razem z piknikiem rodzinnym, także po wystawie na pewno bardzo dużo ludzi zostaje i jak to się mówi, szampańska zabawa do białego rana.
Jeszcze dwie nowe lokalizacje, 15 września Opoczno. Myślę, że nie tylko ze względu na samo miasto, ale na samą lokalizację już wystawy w Opocznie, też ciekawa inicjatywa.
Tak, bo to rzeczywiście ta lokalizacja jest taka nietypowa jak przy tych innych wystawach. Tutaj będziemy mogli, jesteśmy umiejscowieni w centrum po prostu samego miasta, gdzie rzeczywiście ta frekwencja i osoby, które będą chciały zobaczyć, jak się te pokazy nasze odbywają, no, będą miały bardzo blisko.
I coś, co również jest no, bardzo ciekawą inicjatywą, co może się okazać prawdziwym show, to tutaj Warszawa, Wola, Mikołajkowa wystawa, bardzo ciekawy obiekt.
Tak, tutaj no, rozmowy, mówię, no już się zakończyły na etapie, że wspólnie razem z samorządami organizujemy. Jeżeli chodzi o Warszawę, super wsparcie. No a szczegóły będą pokazane wkrótce. Myślę, że wszystko opiszemy już.
Na razie nie zdradzamy.
Na razie nie zdradzamy. Na pewno będzie się dużo działo, bo rzeczywiście obiekt jest piękny. Jak to będzie wystawa mikołajkowa, to naprawdę będzie to mikołajkowa.
Też otrzymujemy sporo już zapytań od Państwa, co w takim wypadku, jeżeli chodzi o sędziów, tak, no bo jest i międzynarodowa wystawa w Adamowie, no i także czy to klubowe, czy krajowe wystawy. Ale tutaj na razie jeszcze bez szczegółów możemy tylko powiedzieć, że w niedługim czasie dowiedzą się o tym hodowcy i myślę, że będą bardzo pozytywnie zaskoczeni.
Rozmowy trwają, także czekamy tylko na potwierdzenia. Myślę, że lista sędziów, którzy będą sędziować w tym roku, będzie niedługo też udostępna na naszej stronie. A z drugiej strony, tak jak mówiłem na walnym zgromadzeniu, ruszamy z projektem od 1 stycznia 2020 z własną szkołą, która będzie szkolić naszych asystentów i sędziów kynologicznych.
I to jest również jeden z tych nieco bardziej już dalekosiężnych planów Kennel Klubu. Podejrzewam, że na kolejnym walnym zgromadzeniu hodowcy dowiedzą się, w jakim stopniu zostały te plany zrealizowane. Jak do tej pory to chyba nie trzeba było się tłumaczyć, że coś nie zostało zrealizowane z tego.
Raczej wyprzedzamy jeszcze parę miesięcy do przodu, także tych realizacji sporo robimy w ciągu całego roku, także no, w tym roku na pewno się nie będziemy zatrzymywać, tylko przyspieszymy jeszcze na piąty bieg.
Jest kwiecień, już niebawem, bo to zleci praktycznie bardzo szybko, majówka, po majówce Dzień Dziecka, weekend 1-2 czerwca, przypominamy 2 czerwca wystawa międzynarodowa w Adamowie połączona z Dniem Dziecka. Masa atrakcji dla dzieciaków, dla całych rodzin. Zawsze to jest duża impreza, duża wystawa, także już jest formularz zgłoszeniowy na naszej stronie. Widzą to Państwo teraz na swoich ekranach, także zachęcamy do tego, aby zgłaszać się na wystawę. A kolejne walne będzie dopiero za rok. To był taki odcinek Kynologii w pigułce, w którym podsumowaliśmy to, co się wydarzyło w naszym klubie w ostatnich dniach, w ostatnim tygodniu. Za uwagę bardzo serdecznie Państwu dziękujemy.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Do zobaczenia.